Martin, wróciłeś po krótkiej przerwie do wyjściowej jedenastki i chyba musisz być zadowolony z dzisiejszego występu.
Tak, myślę, że dzisiaj zagraliśmy bardzo dobry mecz. Nie tylko ja, ale cały zespół. Myślę, że dobrze to wyglądało.
Na pewno cieszą dwie bramki.
No tak, gdzieś tam chciałem zdobyć już tą bramkę. No, długo nie strzeliłem i cieszy mnie, że dzisiaj strzeliłem i nawet dwie.
Niektórzy opowiadali taką anegdotę, że jak wychodziłeś w wyjściowej jedenastce, to Zagłębie nie zwyciężało. Dzisiaj dałeś tak naprawdę znak do zwycięstwa, zdobywając dwie bramki. Jesteś zadowolony z przełamania się?
Tak, jestem zadowolony, ale jakoś mnie to nie interesuje to, co było napisane. Ja patrzyłem tylko na siebie, robiłem to, co do mnie należy i jestem szczęśliwy, że to poszło do przodu jakoś.
I widać, że wracasz na właściwe tory.
No, tak naprawdę to był taki <laughs> pierwszy mój lepszy mecz. No, jeszcze mamy, myślę, że 6 meczów przed sobą. To jakby tych 6 będzie tak samo jak ten, no to później możemy powiedzieć, że jestem zadowolony.
Z jakim celem pojedziecie do Bytowa?
No, grać znowu o te 3 punkty, pokazać się dobre, jak myślę, że jak zagramy dzisiaj odważnie z przodu, to myślę, że spokojnie możemy zdobyć 3 punkty.
Właśnie w dzisiejszej grze było widać, że jesteście ustawieni bardziej ofensywnie i atakowaliście skrzydłami. Myślisz, że lepiej tak się czuje zespół niż w grze defensywnej?
Nie wiem, to trzeba też przygotować myślę, że pod zespół. No. A dzisiaj graliśmy u siebie, no nie chcieliśmy czekać na nic, chcieliśmy pokazać swój styl i myślę, że my go pokazali dzisiaj.